Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, witam was w dzisiejszym odcinku, z tej strony oczywiście ToMaSs, słuchajcie, na wstępie dajcie <laughs> łapkę w górę, subika, w komentarzu możecie napisać, nie wiem, wasz nick czy coś, to może dam wam jakiegoś skinka. I słuchajcie, mamy trochę mamonki, tu w ogóle jeszcze jakieś bitwy mi wpadły. Mamy 15 400 zł, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo siana, słuchajcie, <clears throat> więc dzisiaj możemy sobie zaszaleć, że tak powiem. I słuchajcie, idziemy na bitwy, batelki. Mamy z 8K, ale ten gościu to nawet tej bitwy nie zacznie, tej też, bo to są tacy goście, co wiecie, potrafią nawet miesiąc tu mieć bitwę, aż ktoś do nich dołączy, nie? Bo to na 4 graczy, to 4 graczy znaleźć to raczej nawet, no raczej nie, nigdy się nie znajdzie, może po roku czy coś, nie? Dobra, na start bym poleciał jakieś klasyczki, słuchajcie, takie drogie. Kurde, myślę dwa hole. Dobra, jeden hole. Olympius. 7 kafla, takie skromne 7000, taki rozchodniaczek, widzowie. Widzowie zaczyna i zobaczmy, pierwsza skrzynka hole. No i co nam z tej skrzynki, słuchajcie, tutaj wypadnie? No zaraz się przekonamy, zobaczymy. Uwaga, najważniejsza skrzynka i leci sztok za 8 stówek, no to za 6 stówek nawet, to nie jest 8 stów. Super, a Olympius dał mi AWP fajną za 700 zł. No lipa jest, no zwraca się tutaj tak naprawdę tylko 2000 z 5000. No jesteśmy na minus, no czysto teoretycznie, słuchajcie, jesteśmy na minus, ale myślę, że sobie, kurde, tu ktoś bitwy robi za 4K bitwa, dobijamy do niego. Widzowie, dobijamy do niego, może wygramy, może przegramy, no 4000 bitwa, no tutaj są już te skrzynki lepsze, bo tutaj naprawdę idzie coś zarobić, są, wiecie, duże szanse na zarobek, o tak jak jemu teraz już z pierwszej skrzynki leci kosa. Nam też nie jakiś tam zły skin nie wyleciał, o i teraz Jaguarek mu wyleciał, więc zarąbiliście. Kurde, nam skinek leci taki se, jemu też. No lipa, no ten Space Vault może jeszcze tutaj nas uratować. No kurde, jemu AWP za 1250 daje mi jakieś gówno, no nie wytrzymam, nie? No cóż, no przegramy tą bitwę. Zrobimy sobie jeszcze jedną. No i zobaczymy, widzowie, co z tego będzie. No leci nam tutaj kosa, ale ona, no ona nam nie daje wygranej. Dokładnie, przegraliśmy. No i cóż, widzowie, no tak to wygląda, nie? Tak to wygląda, taka smutna prawda. A jeszcze możemy sobie walnąć Dobra, możemy sobie jeszcze taką bitwę zrobić jedną dla was, dla kontentu, żebyście mieli content, widzowie. No cóż, raz się wygrywa, raz się, słuchajcie, przegrywa. Tak, nie zawsze, no nie zawsze się wygrywa, no. Więc no straciłem dzisiaj naprawdę sporo siana, bo to wyjdzie jakieś 13 tysięcy, więc no jest grubo. Jest naprawdę, słuchajcie, grubo. Dobra, skrzynka Lore. Skrzynka Lore i czy nam coś chociaż dzisiaj odda w tym odcinku? Oczywiście, że nie, hot rodzik dla niego. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Siemano.